Jesteście tu z nami już ostatni raz. Po wakacjach nie wrócicie bawić się w przedszkolu. Czeka na was ciężka praca w dużej, pięknej szkole. Na dalszą drogę życia weź trzy czarodziejskie słowa. Proszę, przepraszam, dziękuję. I w sercu je zachowaj. Dzień dobry, do widzenia. Niech obcy ci nie będzie. Dni spędzone w przedszkolu wspominaj mile wszędzie.
Codziennie od rana w kierunku przedszkola wędrują zaspane dzieciaki. Na buziach uśmiechu nie widać już śladu, choć są wśród nich także starszaki. A w przedszkolu, w przedszkolu wesoło płyną dni, a w przedszkolu, w przedszkolu masz kolorowe sny, a w przedszkolu, w przedszkolu czas szybko mija nam, a w przedszkolu, w przedszkolu nie jesteś, bracie, sam. Lecz kiedy już przejdą przez bramę przedszkola i humor od razu się zmieni. Na widok swej pani i grona kolegów i buzię uśmiech opromieni. A w przedszkolu, w przedszkolu wesoło płyną dni, a w przedszkolu, w przedszkolu masz kolorowe sny, a w przedszkolu, w przedszkolu czas szybko mija nam, a w przedszkolu, w przedszkolu nie jesteś, bracie, sam.
A w przedszkolu, wesoło płyną dni. A w przedszkolu, masz kolorowe sny. A w przedszkolu, czas szybko mija nam. A w przedszkolu, nie jesteś, bracie, sam.
Do widzenia, koleżanki i koledzy. Bądźcie w szkole grzeczni i mili. Pamiętajcie, abyście wstydu pani nam nie zrobili. Niech wam w szkole jak w przedszkolu słodko płyną chwile, bo za rok, gdy my podrośniemy, za wami do szkoły pobiegniemy. I przyszedł dzień nie byle jaki, dzisiaj z przedszkola odchodzą starszaki, lecz co poradzić, świat wszystko zmienia, a nam pozostaną tylko wspomnienia. Dziś starszych kolegów pożegnać wypada, odejdzie ona i dzieci gromada. Niech wspominają w domu i szkole nasze kochane przedszkole.
Dzisiaj do przedszkola idzie Janek i Jola, razem z nimi do przedszkola idę ja. Czeka na nas uśmiechnięta pani Ola, która tę piosenkę śpiewa zawsze nam. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm.
Taki taniec to zabawa fajna i klawa. Nikt nie stoi z boku i nie nudzi się. Klaśnij w ręce, przecież to jest żadna sprawa. Do kółeczka zapraszamy właśnie cię. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm. Chodźcie wszystkie małe przedszkolaki, zatańczymy teraz taniec taki. Weźcie się za ręce i w kółeczku tym poskaczemy sobie w rytm.